Cześć wszystkim, tutaj genialnie oświetlony student filmówki. I to ja wróciłem. Jakby nie wiem, czy wróciłem, ale w sumie jestem tutaj. W ogóle to trochę takie małe ASMR dla was. Uff. Dobra, wróciłem w sumie, tak by może staram się wrócić i mnie denerwuje moje światło, ale mam tu w dupie. Ale tak, chciałem dzisiaj trochę pogadać właśnie o motywacji i o tym, dlaczego ludzie nie robią rzeczy, które chcą robić. Nie wiem w ogóle z jakich powodów. I pierwszy taki przykład to jest zapytanie kogoś, żeby wyjść na randkę, czy tam na miasto, bo na randki przecież nikt nie chodzi. W ogóle, nie? W sensie, no, to tylko ci ludzie, którzy używają, nie wiem, pasja.pl, czy tam, nie wiem, mam 40 lat i żona mnie rzuciła i zabrała dzieci. Jaki jest z tym problem, żeby zapytać kogoś, kogo darzycie jakimiś uczuciami, albo jest jakby patrzycie na nich i myślicie, aj, w sumie fajnie byłoby z tą osobą pójść i potrzymać się za ręce i patrzeć, jak płynie rzeka. Dlaczego tego nie zrobicie? Jakby nie bójcie się. Jakby to napisanie wiadomości albo podbicie do drugiej osoby i ej, siema, chcesz pójść gdzieś razem? Możemy pójść do pubu, możemy pójść na miasto, możemy pójść do galerii, możemy pójść i pośmiać się z głupich rzeczy. Albo wpaść do mnie, obejrzeć film i pogadać. Co w tym trudnego? Oczywiście jakby w sumie z drugiej strony to jest trudne, bo jakby nie patrzeć, możecie dostać bardzo nieciekawą odpowiedź w stylu nie, w sumie to nie bardzo i sorry, ale to nie wyjdzie. Ale z drugiej strony możecie dostać odpowiedź w stylu ej, w sumie dobry pomysł, chodźmy, zróbmy to. Jakby nigdy nie wiesz, 50-50 zawsze, a ja wiem, że to jest trudne, jakby żeby kogoś zapytać w sumie i zrobić różne rzeczy, bo naprawdę jakby wiem, jaka to jest, jaki to jest, jak to jest, jakie to uczucie jest dostać kosza, bo nieraz dostałem odpowiedź od ludzi, z którymi chciałem gdzieś wyjść w stylu a no w sumie tak, ale wiesz co, ale to tak po przyjacielsku, dobra, bo ja to nie jestem w takim momencie mojego życia, że szukam związku. Super. Jakby okej, to jest coś, to jest coś, czego możecie się bać i to jest coś, co może was poważnie zasmucić, ale jakby nie patrzeć, musicie się dowiedzieć, jak nie spróbujesz, to jak się dowiesz.
Musisz. I w ogóle to się odnosi do takich różnych, do wielu różnych rzeczy, do czynności. Na przykład ja ostatnio dosyć bardzo często słyszę od ludzi, tak od moich znajomych nawet, przez to, że robię zdjęcia, w stylu, ej, bo ja w sumie bym chciał zacząć robić zdjęcia, ale nie wiem, bo w sumie chciałbym sobie kupić aparat, ale w sumie nie wiem jaki i w ogóle co mam robić? Na co ja odpowiadam? Nie musisz mieć super aparatu, żeby robić zdjęcia, wystarczy ci twój telefon na przykład, żeby rozumieć. A w ogóle, tak jak chcesz coś kupić, to zrób to. Zapytaj się kogoś, poszukaj w internecie, zainteresuj się. Nie szukaj wymówek. Jak coś chcesz zrobić, to to zrób, po prostu. Jakby ja tak miałem teraz z tym głupim YouTube'em tak naprawdę. Od jakiegoś czasu korciło mnie, żeby nagrać materiał. Nie miałem czasu, ale z drugiej strony miałem czasami czas. I to, że byłem zarąbany, było taką wymówką trochę dla mnie w stylu a nie, bo jestem dzisiaj zmęczony, albo a nie, bo muszę posprzątać w pokoju, albo a nie, bo w sumie to się nie czuję dzisiaj dobrze i wygląda to tak źle i powinienem się umyć, a potem musiałbym wysuszyć włosy i to wszystko tyle trwa i w ogóle nie chce mi się. I to są wymówki, jakby nie patrzeć, bo mógłbym to wszystko zrobić i ten materiał nagrać już 3 miesiące temu. Ale tego nie zrobiłem i czuję się głupio. Nie bądź jak ja i nie czuj się głupio. Zrób to, co chcesz zrobić. Jakby no nieważne, co to jest, czy chcesz zapytać kogoś, żeby wyjść i chcesz w sumie, jakby ciekawe było, bo może byś chciał zostać z tą osobą bliżej. Możesz, dlaczego tego nie zrobisz? Zrób to, nic cię to nie kosztuje. Z drugiej strony może chcesz zacząć robić na dłutach. Zacznij to robić. Ja na przykład chcę się nauczyć układać kostkę Rubika i muszę sobie kupić kostkę Rubika. I chcę to zrobić. I zrobię to, bo dzisiaj o tym pomyślałem i to zrobię. Życie jest za krótkie, żeby się pierdolić. Znaczy nie dosłownie, ale życie jest za krótkie, żeby się cackać samym sobą. Warto jest robić rzeczy, które chcesz robić po prostu. No jakby to brzmi strasznie głupio, to brzmi jak masło maślane, ale nie bój się, bo nie masz nic do stracenia. W najgorszej sytuacji tak naprawdę skończy na tym, że zrobiłeś coś, nie wyszło ci i w sumie czujesz się trochę głupio, ale tak naprawdę spróbowałeś i jesteś bogatszy o nowe doświadczenia. A w najlepszej sytuacji znajdziesz coś, co kochasz, albo osobę, którą kochasz, na przykład. Ja nie widzę w ogóle żadnych minusów w tym wszystkim. Także do roboty, chłopaki, dziewczyny, albo osoby, które są nie identyfikują się jako jedna z tych płci.
Do przodu, brodacy. Mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Mam nadzieję, że jakiś miał sens. Mam nadzieję, że kogoś zainspirowałem, żeby coś zrobić. Jeśli uważasz, że nie ma sensu, wyślij mi maila na nieobchodzimnieto@wp.pl i widzimy się za jakiś czas. Także para!